Witam ponownie w Dark Souls. Eee, mamy tu odcinek drugi, z tego co dobrze pamiętam, dawno go nie było. A, od razu spieszę z wytłumaczeniem. Eee, trochę za daleko przeszłem, poza, poza YouTube'em. Trochę. No, powiedzmy, jestem za... Jednego bossa pominąłem, powiedzmy, pominąłem. Załatwiony został. Eee, dla smoka na pewnym moście, nie? Jeszcze powiadomienia. Na pewnym moście po prostu ogon mu upierdzieliłem. I z tego dostałem ten pewien miecz, który potrafi, nie wiem, nie wiem jak to mogę, można nazwać, podmuch wiatrem tworzy. No i przeziębiony jestem co do tego. Teraz jest pomysł iść na gargulce, nie? Ale czy to pyknie? Tego nie wiem. Ale spróbować zawsze można. O, to już to widzę. Powiedzmy, ominęło was tylko no walka z bossem, no trochę źle. Ale jest jeden z najsłabszych, nie? Ta Taurus? Ta Taunus? Nie pamiętam, jak on się nazywa. A taki most, taki rogaty, taki duży boss. Uuu, kule działają na niego świetnie. Dobra, już nie. O, panie! Aha, no to fajnie. Aha, mogłem, mogłem go tak szybko zabić, a to... Nie, upokorzenie. Upokorzenie. Po prostu. Dusza strażniczki ognia. A, jeśli to damy dla strażniczki, która jest e, Firelink, e, to co, co, co ona tam robiła dokładnie? Zwiększa chyba, a nawet przejdziemy skrótem tam. Ta gęba. <laughs> Ta gęba tej postaci. Mówi sama za siebie, że mi nie wierzy. Dobra. Hmm. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. No jesteśmy kaplica Firelink. Do strażniczki ognia, która jest pod ogniskiem, musimy zajść, oddać jej tą duszę. I nie pamiętam, czy ona zwiększa nam Estusa, który się odradza, czy po prostu, że nie wiem, więcej życia nam to że zwraca. Wiecie, no wiesz.
Nie może mówić, dobra. A wzmocnię, no, butelkę Estusa wzmocnię. Nie mam więcej. To polega na tym na pewno, że więcej nam życia po prostu przywraca. Zapewne tak to działa. Tak, jeśli mamy na level, to... To chyba jest dalej za głośno. Tak myślę. A może nie. Siłę... Wigor, raczej wigor, wytrzymałość. Oj, cienko to widzę. Dobra. Idziemy przed siebie. Z tą chyba nie gadałem.
Oh, hello. I will teach you miracles.
No właśnie.
A promise is a promise, after all.
A, dobra. Jednak rozmawiałem. On dał mi jakieś tam przymierze, pamiętam. Świętych czy coś, coś takiego. O. I w mikrofon zajebałem. Nauczyk jest to. Mm, mm, nie.
Come again. Be effective.
Nie, nie przyjdę do ciebie. Co się stało? Czemu ja nagle uników nie mogę robić? Co się dzieje? Muszę to zdjąć. Kurwa, aj, zapomniałem, miałem siłę ulepszyć. Bo ty mnie potrzebujesz szesnaście. A ja mam si siłę dwanaście. Mhm. O Jezu. No dobra, idziemy naprzód. Co się będę? Może ich zabiję. O nie! O nie! Się wjebałem! Nie! Kurde. Dobra. Trzeba to jednak powoli. Ile ich tu jest? Ile ich tu jest po prostu. Nasrało ich jak. Grzyby, grzybów po deszczu. Oj. No ja no. Dark Souls. Zapomniałem, że to Dark Souls. <laughs> Aj. Przynajmniej do bossa dość, nie?
Nie, moim pomysłem było jeden boss na odcinek, ale teraz to, to się nie sprawdzi, bo no, tak nie za bardzo, bo już jestem pod bossem praktycznie, więc może zróbmy tak. Dwóch bossów na ten odcinek. Tak myślę. Chyba że nie pójdzie mi z nim tak łatwo, więc no, może być dłużej. No, kuwa, nie, nie zabijesz mnie, nie pozwolę na to. Ajajaj. Dobra, ja go tak nie zabiję. Giń, kurde, nie. Odklej się, odczep się. No. Jezus, jak się zesrałem. Myślałem, że coś za mną jest. Tak dziwnie, nie wiem. Czy coś z dźwiękiem jest u mnie? Nie tak? Może stereo nie łapie. A, ciebie kojarzę, ale tak.
Still human, are you? Then I am
On chyba mógł nas wychujać, za przeproszeniem. Z tego co kojarzę.
Could you help me? As you can see, I am
Jeśli go wypuścimy, jest szansa, że będzie nam zabijał strażników ognisk. Strażniczki. No. Ale wypuszczę go.
Thank you. I am Knight Lautrec of Carim. I truly appreciate this.
Z Karimu, no to tych mrocznych tam, nie, stron.
And I guarantee you a reward.
Z tego...
Only later.
Tak, mrocznych. Albo zabijemy go teraz.
Yes, I...
Okej, tam. Zostawmy to tak. Nie, dzisiaj krótszy odcinek, tylko jeden boss, nie? Wiem, to będzie cholernie krótkie. Ale muszę jakoś zacząć, nie?
Ciężko tak jak się nie nagrywało bardzo długi czas i nagle usiąść i coś nagrać. No wiecie, no. Gadu, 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 bla, bla. <laughs> Ha. Tu chyba powinien być ten, a, tak, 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 ten. Ten słoneczny rycerz tutaj, ja powinien chyba znak postawić, ale że nie jestem człowiekiem, muszę samemu z bossem walczyć, więc będzie cienko. Oj, źle to widzę. Dobra, próbujemy. Dzisiaj wam muszę tego, tego bossa zabić, nie? Tak, bossa muszę ubić. O, jaki on... Co ja mu robię po prostu, nie? Nie, nie, po prostu easy. Easy. Ta broń jest po prostu przekozak. No patrzcie. Ja myślę, że ten odcinek trochę potrwa, nie? To chyba będzie najkrótszy odcinek w moim życiu. A, nie ma nic. Nie ma nic, nie ma nic. Dobra, to jeszcze wejdziemy na samą górę. Zabijemy dzwonek, zejdziemy. No i będę chyba się żegnał, ale... <sighs> Po drugie chyba źle nagrywam, bo nagrywam jako wideo, a nie live'a. Więc z przesłaniem będę miał na pewno problem. Więc to na pewno dzisiaj nie wejdzie, jak zawsze. <sighs> A więc następnym razem będę znowu odpalał z live'a. Tylko po prostu bez tej takiej, jakby to powiedzieć, po prawej stronie, nie? Listy komentarzy, o, bez tego. Samą grę po prostu będziecie widzieć, nie? Wtedy. No coś takiego. To, no, dzisiaj taki króciutki odcinek. Trochę zaniedbany, ale... Ale chyba jest, więc chyba dobrze. Albo źle. Nie wiem. Nie ma dźwięku. O, jest znowu wiatr.
Nie no, sprawdzę, czy nie ma tego, czy dźwięk będzie uciekał, jak tam wejdę na górę. <laughs>
Greeting, I am Oswald of Carim, the Part.
Hmm.
Thou art a friend. For thee, a warm welcome. Cometh thou to confess, or to accuse? For indeed all sin is more than
Ja cię zostawiam, bo to ma właśnie te oczyszczenia kamienia mogą się kiedyś przydać. Dobra. No to by było na tyle, nie? No dzisiaj nawet nie pamiętam, jak się chyba gesty odpalało. Okej, już, już pamiętam. No. Tak, chwila, czekam. Szukam raczej. O, już znalazłem, dobra, na razie. <laughs>